Przepraszam. Przyjacielu, uśmiech twój słodkim smakuje jadem sączonym w moje oczy, gdy ja nie patrzę. Zamieniasz szept w syk zimnego węża, śpiewając innym fałszywe pochwały o mnie, martwisz się i wspierasz w zwątpieniu ramieniem zbyt ciasno wokół mojej szyi ślady serdecznych twoich pocałunków srebrnikiem palą, mój wierny druhu, zaprzeczysz? Nim kur pierwszy ty, który przy stole moim siedzisz.